Tato, czy możemy mieć kotka? Proszę!
Mamy w domu kotka.
O, serio?
Spójrz, jaki słodki.
O, to tylko zabawka. O, chciałabym, żebyś był prawdziwy. Tak czy siak, czas na kąpiel. O, ty żyjesz!
Koty nie cierpią wody, stara. Dlaczego to robisz?
A, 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 ciu! Grace, czy jest tutaj kot?
Kot? Nie, tato, bawiłam się zabawką. Tata nie musi o niczym wiedzieć. Zostaniesz ze mną. Poczekaj, zbuduję dla ciebie dom. <laughs> Zaczynamy. Papa zabawki. Potrzebuję miejsca dla Queenie. Już się nie potrzebuję. Nara. To będzie jak zamek. Oczywiście musi być różowy. Ostatnie pociągnięcie i gotowe. Ciekawe, które piętro spodoba się Kici. Ta trawa będzie idealna. Idealna dla niej. <laughs> O, moje gadżety już tu są. Dzięki, dostawa Lala. Koty kochają pudełka. Czas na recykling. Widziałam to w pięciominutowych sztuczkach. Musi wszystko widzieć ze swojego domku. Potrzebuje okna. Idealnie. Teraz złożę razem pudełka, żeby miała dużo pokoi. Będzie miała wygodne pokoje. Koty uwielbiają wygodne miejsca. O tak, Queenie potrzebuje dywanu. I oczywiście farba, żeby super wyglądało. Ta rama będzie idealna. O, wygląda słodko.
Wow, różowy to mój ulubiony kolor.
Co jeszcze?
Masz doskonały gust.
O, kocie naklejki, żeby nie czuła się samotna. Ale słodkie, przyjaciele w całym tunelu. Jakby to było mieć naklejki z ludźmi w całym pokoju. Tacie by się spodobało, szkoda, że nie może się dowiedzieć. Widzicie? Idealne miejsce dla niej. Woohoo! O, będzie potrzebować kolejnej fortecy. Wow, auć! Świeża woda dla królowej. Tak, tak. Bardzo łatwa w instalacji. I gotowe. Jej! Gdzie mam ustawić fontannę? O, wiem! Koty uwielbiają się wspinać. Będzie świetnie wyglądać na półce. Idealne miejsce. Włączam. Wow, to prawdziwa fontanna, ale do picia. O, spodoba jej się. Dodam więcej dekoracji. Ale puszysty. To na wypadek, gdyby ktoś nie wiedział, że to do picia. Ale świeżo.
Hmm? Kto tam? Nikt nas nie odwiedza.
Witam, dostawa kociego jedzenia.
Mm-mm, my nie mamy kota.
O, to dla mnie. Może to dla tego kota.
Przepraszam, nie potrzebujemy kociego jedzenia.
Ale, ale, ale zamawialiście.
Do widzenia.
O.
Grace, jedzenie dla kota, serio?
O, mam nadzieję, że nie odszedł. Poczekaj! O, czas zrobić drapak. O, słup i drewniana podstawa. Uff, ciężkie, ale Queenie się spodoba. Zbuduję najlepszą zabawkę na świecie. Owinę sznurkiem cały słup. Wyginam śmiało linę, wyginam śmiało linę. Musi być ścisły, pomalowany i mieć dzwoneczek. O tak. Gotowe. E, słodki i zabawny drapak. Queenie się spodoba. O, sorry, tato.
No, no, bardzo interesująca książka.
Zrobię dla ciebie posłanie, Queenie. Te rajstopy pasują i są elastyczne. Trzeba je rozciąć. Na pewno wytrzyma ciężar Queenie. Cztery części. Teraz wkładam poduszkę. Wiążę rajstopy i mam idealny hamak. Gotowy na rozciąganie. Zawieszam go. <laughs> Łup. Nowy przyjaciel dla Queenie. Ale wygodny. Co to za zapach? Strasznie śmierdzi. Potrzebuję lodówki. Na szczęście mam to. Mini lodówka. Była na imprezy, napoje i przekąski. Ma fajne światełko, ale bardziej przyda się na jedzenie. Idziecie do środka. I jeszcze roślinki. Kuchenny kącik. O, jestem w tym świetna.
Miau! Hej, miau!
O, Queenie!
Chodź i mnie rozpieszczaj!
Zrobię ci telewizor. O, mam świetny pomysł. Proszę, zrobię ci telewizor. Z kartonu. Różowego kartonu. Zrobię ramkę do tego iPada. Oczywiście jeszcze naklejki. Widzisz? Połączę je i gotowe. Tutaj będziemy mieć wieczory filmowe. To może być pokój dzienny. Teraz to... Tak, twoja nowa puszysta zabawka. Idealna do salonu. Ostatnia naklejka. Eee, świetna sofa. A teraz zobaczmy, jak działa koci żwirek. Płyn się zbryla. Plastikowa łopatka? Nie. Mam specjalny gadżet. Zbiorę nim bryłki. Potrząsam. I do woreczka na śmieci. Ugh, najgorsza część. Zdejmuję worek i do śmieci. Ugh, kocham cię, Queenie. Całe szczęście, że ktoś robi takie gadżety. Ugh, gotowe.
Jedziemy dalej. O, słodkie cukierki, pycha. E, słoik? O, mogę coś z niego zrobić. Słodycze poczekają. Potrzebuję do tego wody. Na pewno będzie super wyglądać. Akwaria są ekstra. Dekoracyjne skały muszą być w każdym akwarium. Sztuczne roślinki dobrze pasują. I te maluchy oczywiście. To tylko zabawki. Jej, <laughs> wszystkie. Wow, udało się, Queenie!
Cóż, przynajmniej jest tu ładnie.
Do czego użyję tego? Już wiem. Zrobię puszysty basen. Tu będzie idealnie. Napełnię ją puszystymi piłeczkami. Super, ale słodko. Więcej zabawek dla ciebie. Ta piłka awokado sprawi, że poczujesz się lepiej. Ustawię ją w bawialni. I oczywiście nie zapominajmy o zdjęciu. Tutaj na górnej półce. I jeszcze kula dyskotekowa na nasze imprezy. Queenie, Queenie! Czas na imprezę! Kula dyskotekowa! Jej! Fontanna do picia! Wygodne łóżeczko! Kuchnia z roślinkami! Najlepszy pokój kinowy! Nowoczesna i kolorowa bawialnia! Wow! I mam jeszcze więcej! <laughs> Tę piłkę do drapania, którą kupiłam online, ma nawet drewnianą podstawę. Drapaczka dla najlepszego kota. A! <laughs> Mamy też tę technologiczną zabawkę. Włączam. E? Miłej zabawy. O, e, e. Jeśli położę ją na ziemi, nadal się rusza. Będziesz bawić się całymi godzinami. <laughs> E, do czego to jest? E, e, nie działa.
Jadę uciekać, uciekać, zła dziewczyna, ha, ha.
Auć! Auć! Au, e, co?
A, hej.
E, o, e, to zabawka robot.
Czas na zabawę, ha, ha, ha. O, o, kręci mi się w głowie.
Dość. Ostatnia zabawka. Ciężkie. Nie jest taka zaawansowana. Wow, ale się rozciąga. Wow! Można zrobić dowolny kształt. Koło to prawidłowa forma. Teraz może toczyć się piłeczka. I nadal się rozciąga. Ale super, to dla kotów, a nie dla dzieci. O, spałaś.
Czy mój pokój jest gotowy?
O, to dla ciebie.
Ten zamek jest dla mnie? Wow, świetnie ci poszło! Hamak? A Ale super! O, chce mi się płakać! Nawet Hello Kitty nie ma takiego tunelu. O, co to za błyszcząca fioletowa rzecz? Chcę się bawić cały dzień! Kula wewnątrz kartonu? Genialne! O, gdzie jest? Ojej! Nie wiem, od czego zacząć! Moja własna puszysta misa? Naprawdę o wszystkim pomyślałaś. Teraz sprawdzę inny pokój. O, ale fajna ta zabawka! A jeśli zechce mi się pić, mam fontannę. Grace, piękny salon. Co? Świeże jedzenie! Wow, jestem w niebie! Ryby są dziwne, ale nikt nie jest doskonały. O, co to? Żyjesz? Okej. Wypróbuję tunel. Nie ma tu prywatności, ale wygodnie, bardzo wygodnie.
O, podoba jej się.
Grace?
O,
Co to jest? Hmm?
zbudowałam to.
Pokaż no.
Proszę, nie krzycz.
Hmm? Ale super!
A?
O, motylek!
Uff.
Co jest w środku?
Nie, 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 nie.
Hmm? Co?
Co? Proszę o odrobinę prywatności.
O nie.
O, ale słodka! O, aciu!
Serio?
Muszę wziąć lekarstwa. O, o, o.
Nie. Uwielbiam niespodzianki. Jej!
To świetny żart. <laughs>
Raz, raz, raz.
Daj mi palec, kochanie. A teraz uważaj, nie podglądaj, kochanie.
Co to jest?
Teraz spójrz na swoją niespodziankę.
Puszysty ogon, brązowy palec. Zaraz, co? A, kupiliście mi pieska! O, jest taki puszysty!
Cóż nie spróbowała. Mm, musisz go dobrze traktować. Mhm.
Tak, tak, mam już do tego wszystkie gadżety.
Cóż, Grace, ciężko o mnie zadbać.
E, fuj. E, masz brudne łapy, trzeba je umyć. Wsadzę cię do tego, żeby je wyczyścić. Nie martw się, zadbam o ciebie. Czepek!
No przestań, wyglądam śmiesznie, jestem artystą.
Wyczyścimy te brudne łapska.
E, przecież są czyste, podziękuję.
O nie, jesteś za duży na zlew. O. Lepiej użyjmy gadżetu. Mam go. Czyścik do łap. To jak pralka, ale do łapek. Muszę tylko wlać do środka trochę wody. Teraz wkładamy do środka łapy, żeby je umyć.
A? Co to za złowieszczy przedmiot? Moje słodkie łapki. O, nawet nie bolało. W sumie to całkiem relaksujące. A.
Wow, jest czysta! To było łatwe. Teraz czas na kolejne. Ciekawe, czy była brudna. Ale brudna.
Dlatego każą za każdym razem zmieniać wodę. Łatwizna. Kontynuujemy. Rocky, gdzie jesteś?
Tutaj bycie artystą jest takie męczące.
Rocky? Teraz potrzebuję gadżetu do kanapy. O. Ostatnia kreska. <laughs> Wyglądają świetnie. Takie dokładne. Mm, tak, świetny gadżet do paznokci. Mam pomysł. Manikir dla psów.
No, przestań, człowieku, właśnie śnię o steku.
Twoja kolej.
Co? Nie. Nie. Moje artystyczne łapki, nie.
Czym mam cię rozproszyć? Ach, na pewno mam do tego jakiś gadżet. O tak, ta mata pomoże. Słyszałam, że dobrze stymuluje zmysły. Wystarczy posmarować ją jakimś smakołykiem lub śmietaną.
A? Bita śmietana, pycha! Mm, wolę masło orzechowe, ale to jest pycha!
O, jeśli będzie zajęty czymś innym, pomaluję mu pazurki. E, e, muszę to czymś przytrzymać. Może ten kapelusz pomoże? Tak. Okej, Rocky, oto twój smakołyk.
Ha, twój kapelusz.
Zacznij lizać.
Mm, zbyt piękne, żeby było prawdziwe, to pułapka.
Czas na zdobienie.
Pyszne, lepiej się postaraj z tymi pazurkami.
O, będziesz pięknie wyglądać.
A? Ostatnie lizy, mm, pyszka.
Patrz, teraz oboje mamy piękne paznokcie.
Mm, Okej. Okay. Co to? Mój kapelusz. Mm, mm, mm. Dobrze pachnie. Bita śmietana? Mmm, pycha.
Muszę zrobić dzień dbania o zwierzaka. O tak! Co jest? Fuj, psia sierść? Jak się tu dostała? A, o nie, jest wszędzie! Fuj, Rocky, trzeba cię dobrze wyczesać.
Mnie? Widziałaś swoje kłaki? <laughs>
Ym, to dla kotów, ale sierść to sierść. Spróbujmy. Nie ruszaj się, Rocky. E, e, fuj, to nie działa. Sierść jest wszędzie. Wypróbujmy ten gadżet. Wygląda lepiej.
O tak, teraz lepiej. Ta szczotka jest dużo lepsza niż język.
Dużo futra, ale ten gadżet się sprawdził. Psik. Zamiast wyrzucać, stawiam na recykling. Patrz, twój kapelusz z futra.
Co? Recykling? Ech, nie, człowieku.
Mam też swój, dopasowane kapelusze.
E, kochanie, e, e, czy to kapelusz z futra?
Czas na spa. Spójrz na swój nowy szlafrok.
Nieźle, uwielbiam spa.
Czy nie jest wspaniały? Zupełnie jak ludzki.
Wyglądam na zrelaksowanego, gdzie wanna?
Patrz, mój masażer. Ale relaksujący, tak czuję, jak rozluźnia mi się twarz. Teraz twoja kolej, Rocky.
A? Masaż łapek? O, tak. O, jestem w niebie.
O, ale super. O.
O, wyglądasz na wyluzowanego. Ja też chcę masaż. Twoja kolej.
Okej, jestem w tym najlepszy.
Nieźle. Teraz w prawo, proszę.
Wyluzuj się, jeśli usłyszysz chrupnięcie, znaczy, że działa.
Hmm, co ona... O, o patrzcie na nich, słodziaki. A, a, e, e.
Mm, ale nuda.
Rocky, chodźmy na spacer, ale najpierw musisz się fajnie ubrać.
Super, nowy strój i spacer, najlepszy dzień ever. Myślisz, że ten kolor pasuje do moich oczu?
Tak, dopasowane stroje na spacer. Teraz nowe buty. Te fajne butki zabezpieczą twoje łapki i sprawią, że będą czyste. Włóż je do środka. Teraz zapinamy.
Ja, nowe buty?
A teraz moje dopasowane buty.
O, czyż nie jesteśmy słodcy?
Gotowy? Idziemy. Rocky, mam dla ciebie smaczki. <gasps> Rocky!
Hej, Grace, patrz, co znalazłem w tej torbie.
O nie, moja ulubiona poduszka!
Ups.
Och, nie martw się, naprawię to. Ale najpierw mam dla ciebie niespodziankę. To poduszka do stymulacji zmysłów. Ukryję pod marchewkami przysmaki, a ty musisz je wykopać.
Łatwizna, Grace, kocham kopać. Gdzie jesteście, smaczki? Aha, mam je, ale pycha. Głupie marchewy, wygrałem!
Je, naprawione. Patrz, Rocky. E? Rocky?
Hej, a znudziły mnie te sztuczne marchewki.
O nie, Rocky!
Mmm, pikantna woda.
Nie, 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 nie. To nie jest do picia. Mam coś lepszego. E, poszukam dla ciebie gadżetu do picia. Nie, nie. Kupuję.
Dostawu!
O, szybko poszło.
Proszę tu podpisać.
Gotowe, dzięki. O, patrz, Rocky, otwieramy. Jest niebieska. Uwielbiam ten kolor. Wypróbujmy ją. To idzie tutaj. Tak. Napełniam ją wodą. O, Rocky, na pewno ci się spodoba. E, ile wody pomieści? Włączam ją. Działa! Wow, fontanna do picia dla najlepszego pieska!
E? Zbyt elegancka, nie chcę.
E, co? Chodź tutaj, Rocky! O, Rocky!
Mało luksusowo, ale dobrze smakuje. Pycha.
Tylko nie to! Hej, Rocky, chcesz się pobawić? <laughs>
Znowu zabawa? O nie.
Okej. A co powiesz na to? Uwielbiasz piłeczkę.
Nuda, wolę spać.
E, e, Okej, znam lepszą zabawę.
Kółko i krzyżyk. Musisz zdobyć trzy figury w rzędzie. Łatwizna. Ty masz krzyżyki, a ja kółka.
Mmm, pycha.
Zaczynaj, wybierz przysmak.
Zacznę tutaj. Okej, stawiam krzyżyk.
O, agresywnie. Ja stawiam tutaj.
I grasz z ogniem. Tutaj.
Ja wybieram to pole.
<laughs> Pozwalasz mi wygrać. Wiedziałem. Śmieszny człowiek.
O, wygrałeś! Medal jest dla ciebie, mistrzu!
Przyznajmy, to było zabawne i jestem mistrzem. Jej!
Kochanie, tak dobrze idzie ci z psem, że kupiliśmy ci królika. Yeah!
Jej!
<laughs>
O nie! Zawsze chciałam takiego, dziękuję! Dobrze o niego zadbam. Nie! O, nazwę cię królisiem! Jesteś taki puchaty!
O nie! Gdzie ja jestem? Nie jestem króliś, nazywam się Patrycja! Pomocy!
Mam dla ciebie idealny plac zabaw. Wiedziałam, że pewnego dnia tego użyję. Tor z tuneli dla królika. Sam się rozszerza. Mogę je połączyć, aby stworzyć jeden wielki tunel lub labirynt przy użyciu dodatkowych zabawek. Spodoba jej się. Czas na zabawę.
Co? Co to jest? Wielki labirynt! A, ha, oddychaj!
Hej, królisiu.
Co? To ta dziewucha! Mam na imię Patrycja! Kto im mówił, że kolory relaksują?
O, jaki słodki.
Czy ona jest wszędzie? Myśl, Patrycjo, znajdź wyjście! Świeże powietrze! Teraz uciekaj! Już chyba widziałam tę piłkę.
Tutaj, króliku. O, jesteś taka mądra.
O, stres sprawia, że kupkam!
Hej, królisiu.
Sorry!
A? Co to za kulki? Jedzenie Rokiego? A? To nie jedzenie! Roki, nie!
Um, zmieniłaś mi karmę? Ta jest inna. Mm.
Nie, Roki! Nie jedz tego! Muszę posprzątać. Na szczęście mam ten gadżet. Poczekaj tutaj, Roki. Nie dotknę tego rękami. Użyję stóp. Najpierw lewa, potem prawa. Buty z mopa. <laughs> Świetnie wyglądają, super. Czas na taniec. Taniec po całej podłodze. Yeah! Sprzątanie nigdy nie było takie przyjemne. Yeah! O, co? O nie! Fuj, boli, strasznie śmierdzi. Nieśmieszne. O, mały piękny króliczek, ale słodki.
O, jesteś urocza i ładnie pachniesz. Możesz mnie nazywać królisiem.
O, mój Roki.
No, kiedyś mnie kochałaś i przytulałaś. O.
Chodź tu, Roki.
Ja? Serio? O, tęskniłem.
Ciebie też bardzo kocham.
Ojej, uwielbiam to uczucie. Ja też cię kocham.
Kocham was oboje. <laughs>